Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Dzisiaj spotykamy się, w, no można powiedzieć, w scenerii plenerowej, dlatego że odpowiadamy na Państwa pytania przy okazji wizyt naszego mobilnego punktu bezpłatnej pomocy prawnej u osób, które, które potrzebują pomocy i które chcą spotkać się z nami osobiście, więc przypominamy o takiej możliwości i zapraszamy do, do kontaktu z nami. Natomiast no, przy okazji odpowiadamy też Państwu na pytania, które zadajecie drogą mailową, telefoniczną. Jedną z takich osób był pan Andrzej, który poprosił nas o wyjaśnienie często poruszanego, jak pan pisze w internecie, zagadnienia zasiłku pielęgnacyjnego w kwocie dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt złotych. Pan pyta no, ogólnie, co to jest za instrument, gdzie starać się o jego przyznanie. Uzupełnia pan, że chodzi o zasiłek dla opiekuna dorosłej, co ważne, osoby niepełnosprawnej. No, dziękuję za to pytanie, bo można powiedzieć, że jest to idealny moment na omówienie sprawy, bo czekają nas w tym obszarze duże i myślę, że bardzo pozytywne, zarówno dla osób niepełnosprawnych, jak i dla ich opiekunów zmiany od nowego roku, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy wejdzie w życie nowa ustawa o świadczeniu wspierającym. No ale najpierw powiedzmy, jak wygląda sytuacja teraz. Świadczenie dla opiekunów osób niepełnosprawnych jest przyznawane na podstawie przepisów ustawy o świadczeniach rodzinnych. Jest to świadczenie dla osób, które rezygnują z pracy w celu podjęcia opieki, no można powiedzieć pełnej, kolokwialnie mówiąc pełnoetatowej nad członkiem rodziny ze znacznym stopniem niepełnosprawności. No i to świadczenie ma charakter rekompensacyjny. Można powiedzieć, że ono rekompensuje rezygnację z pracy zawodowej, nie przysługuje, jeśli opiekun podejmie pracę zawodową, ale też jeśli ma ustalone inne świadczenie, na przykład emeryturę czy, czy inne świadczenie emerytalno-rentowe. No i tu od nowego roku nastąpi fundamentalna zmiana, ale o tym za chwilę. Świadczenie jest przyznawane, no, jeśli opiekujemy się osobą legitymującą się orzeczeniem o, o znacznym stopniu niepełnosprawności, łącznie ze wskazaniami konieczności stałej lub długotrwałej opieki lub pomocy innej osoby w związku ze znacznie ograniczoną możliwością samodzielnej egzystencji oraz koniecznością stałego współudziału na co dzień opiekuna w procesie leczenia, rehabilitacji, edukacji.
Takie świadczenie przysługuje rodzicom, ewentualnie innym bliskim, na których ciąży obowiązek alimentacyjny, a więc to może być rodzeństwo, dziadkowie, dzieci nawet w pewnych sytuacjach. Wniosek składa się, składa opiek, opiekun, osoba sprawująca opiekę bezpośrednio do ośrodka pomocy, pomocy społecznej, a więc do MOPS-u, do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej czy, czy innej jednostki organizacyjnej gminy, jeśli to ona wykonuje zadania w zakresie świadczeń rodzinnych. Można to zrobić oczywiście przez internet, przez portal Empatia, można osobiście, można listownie. Wysokość świadczenia, bo tu pojawiła się kwota dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt złotych, ono dokładnie wynosi w tej chwili dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem złotych, ale jest ono waloryzowane na takich samych zasadach jak minimalne wynagrodzenie, więc ono w przyszłym roku będzie wynosiło już prawie trzy tysiące złotych, to dokładnie dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Świadczenie przysługuje, jeśli niepełnosprawność osoby wymagającej opieki powstała przed ukończeniem przez nią osiemnastego roku życia, ewentualnie przed ukończeniem dwudziestego piątego roku życia, jeżeli osoba w, w tym czasie no, była w trakcie nauki w szkole czy w szkole wyższej. A więc może być to świadczenie przyznane i, i realizowane na rzecz osoby sprawującej opiekę nad osobą dorosłą, ale pod warunkiem, że niepełnosprawność powstała wcześniej, przed osiągnięciem dorosłości. No i ten, ten element budził poważne wątpliwości. Tu w dwa tysiące czternastym roku nawet Trybunał Konstytucyjny stwierdził w swoim wyroku, że, że kryterium wieku powstania niepełnosprawności jest niezgodne z polską konstytucją. Nakazał zmianę przepisu, co do dzisiaj nie nastąpiło. No i o ile zmiana w prawie nie zaszła, to jednak zdarzało się, że organy wydające decyzje, czy, czy organy wydające decyzje odwoławcze na skutek od, odwołania od, od odmowy przyznania świadczenia przez M O P S czy G O P S, no, przyznawały świadczenie, powołując się bezpośrednio na wyrok, wyrok Trybunału Konstytucyjnego. No i w pewnym stopniu też ten problem adresuje ustawa o świadczeniu wspierającym. To jest ustawa z dnia siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Dziennik Ustaw z tegoż roku, pozycja czternaście dwadzieścia dziewięć. Wchodzi w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ustawa reguluje wprowadzenie zupełnie nowego świadczenia, czyli świadczenia wspierającego, ale też modyfikuje zasady przyznawania świadczenia pielęgnacyjnego. Ten nowy rodzaj świadczenia, czyli świadczenie wspierające, będzie przysługiwać od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pełnoletnim osobom z niepełnosprawnościami, czyli bezpośrednio dla osoby niepełnosprawnej, a nie dla jej opiekuna. Ono będzie wdrażane przez kilka lat stopniowo, więc, więc początkowo krąg uprawnionych będzie, będzie ograniczony. Ja nie będę tu szczegółów omawiać tego nowego świadczenia, bo pewnie przyjdzie na to czas przy innej okazji.
Ono będzie przyznawane, no jak mówiłem, osobie niepełnosprawnej w zróżnicowanej wysokości w zależności od poziomu potrzeby wsparcia. Organem prowadzącym postępowania będzie tutaj Zakład Ubezpieczeń Społecznych, a nie ośrodki pomocy społecznej. No i osoby z niepełnosprawnością oraz ich opiekunowie będą mogli zdecydować, którą z form wybrać, czy pozostać przy świadczeniu pielęgnacyjnym dla opiekuna, czy ubiegać się o świadczenie wspierające dla samej osoby z niepełnosprawnością. No więc trzeba tutaj pamiętać, że jeśli pełnoletnia osoba z niepełnosprawnością wybierze świadczenie pielęgnacyjne, no to opiekun już nie będzie mógł korzystać z, z, z tego świadczenia pielęgnacyjnego, ale jeżeli pozostaniemy przy świadczeniu dla opiekunów, no to, no to nadal będziemy mogli je otrzymywać, ale na, jak mi się wydaje, korzystniejszych zasadach. Kluczowa zmiana będzie polegała na tym, że opiekun osoby z niepełnosprawnością będzie mógł bez żadnych ograniczeń podejmować pracę zarobkową, mimo pobierania świadczenia pielęgnacyjnego. Tutaj swoją rolę odegrał Rzecznik Praw Obywatelskich, który wskazywał w swoich wystąpieniach, że uzależnienie prawa do świadczenia pielęgnacyjnego od rezygnacji opiekuna z niepełnosprawnością z pracy zarobkowej jest niezgodne z konstytucją. No, zakaz zatrudnienia przekracza tutaj zakres proporcjonalności niezbędny dla ochrony wolności pracy. Rzecznik wskazywał, że praca i opieka nie muszą się wykluczać. No i trudno się tutaj nie zgodzić. Wydaje się, że nie tylko z tych względów, ale też z takich względów ogólnoekonomicznych to jest jak najbardziej słuszny kierunek. Wiemy, że polska gospodarka boryka się z deficytami siły roboczej, no więc generalnie staramy się zachęcać wszystkich, którzy mogą do, do pozostawania na rynku pracy, czy powrotu na ten rynek. No poza tym też, też trzeba sobie powiedzieć, że charakter pracy w dzisiejszych czasach jest, jest różny i on nie musi wykluczać nawet bardzo intensywnej opieki nad osobą z, nie, z niepełnosprawnością. Dzisiaj, dzisiaj praca nawet, nawet pełnoetatowa no nie polega na, nie, niekoniecznie polega na tym, że, że codziennie idziemy na osiem godzin do biura czy do fabryki. Można przecież opiekować się osobą nie, niepełnosprawną, a jednocześnie prowadzić w domu no, na przykład kanał na YouTubie albo pisać książki czy artykuły naukowe. I pobieranie przez opiekuna również, te, ta sama zmiana będzie dotyczyć pobierania innych świadczeń, czyli pobieranie emerytury też nie będzie miało wpływu na prawo opiekuna do świadczenia pielęgnacyjnego, pobieranie renty, innych, innych świadczeń emerytalno-rentowych nie będzie ograniczało tego uprawnienia. No i jeszcze jedną istotną zmianą jest to, że jeśli rodzic czy opiekun sprawuje opiekę nad więcej niż jedną osobą z, z niepełnosprawnościami, no to świadczenie pielęgnacyjne będzie podwyższane o sto procent na drugie i, i każde kolejne dziecko czy podopiecznego, czyli, czyli od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku świadczenie pielęgnacyjne będzie przysługiwało no, odrębnie na każde, na każdą osobę pod, pod opieką opiekuna, a nie jedno niezależnie od tego, ile osób jest, jest pod naszą opieką. Także można powiedzieć, że czekają nas tutaj istotne i jak się wydaje bardzo pozytywne zmiany. No i warto przy, przy, przyglądać się też temu, jak będą się kształtowały kwestie związane z tym świadczeniem wspierającym, no ale to jest już zupełnie odrębna sprawa i, i, i odrębny charakter świadczenia, natomiast no, na pewno istotne i, i, i ważne do śledzenia zarówno dla osób z niepełnosprawnościami, jak i ich opiekunów, no i do ewentualnej analizy, czy no, nie, nie, nie zrezygnować z jednego świadczenia na rzecz, na rzecz drugiego. Pewnie będzie jeszcze okazja bardziej szczegółowo o tym opowiadać. Na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę powodzenia i do usłyszenia.